Czy kiedykolwiek myślałeś, że już nie możesz więcej? Twój mózg cię oszukuje. Brzmi szokująco, prawda? Ale właśnie to udowodnił Samuel Marcora, naukowiec badający, jak nasze ciało funkcjonuje podczas ekstremalnego wysiłku. Ile razy w życiu zatrzymałeś się, myśląc, że nie dasz rady, a twoje ciało mogło działać dalej? To nie przypadek. To twój mózg stawia granice, aby cię chronić, choć prawdziwa siła często leży poza tym, co myślimy, że jest możliwe. Marcora i jego zespół przeprowadzili eksperymenty z rowerzystami pedałującymi do upadku. Uczestnicy byli przekonani, że osiągnęli maksymalny wysiłek, ale przy odpowiedniej stymulacji mózgu mogli kontynuować jeszcze dłużej. To pokazuje jedno: granice istnieją w naszej głowie, a ciało jest znacznie silniejsze, niż myślimy. Mózg działa jak hamulec bezpieczeństwa. Kiedy myślisz, że nie możesz więcej, wysyła sygnały zmęczenia, aby chronić mięśnie, serce i całe ciało. Ale co jeśli te sygnały nie są prawdziwym wskaźnikiem twoich możliwości? Ile razy powstrzymywał cię strach, ból lub zmęczenie, choć w rzeczywistości mogłeś zdziałać więcej? W eksperymentach uczestnicy pedałowali na rowerach stacjonarnych z coraz większą opornością. Kiedy otrzymywali mentalny bodziec, słowa wsparcia, wizualizację albo lekką stymulację mózgu, mogli jechać dalej, mimo że czuli zmęczenie. W badaniach nad biegaczami długodystansowymi poziom kwasu mlekowego często nie odpowiadał subiektywnemu poczuciu zmęczenia. To oznacza, że nasze ciało wciąż mogło działać, ale mózg mówił stop. Eksperymenty z elektrodami i stymulacją neuromodulacyjną pokazały, że zawodnicy byli w stanie zwiększyć swoją wydajność, mimo że myśleli, że nie mają już siły. To prowadzi do głębokiego wniosku. Granice istnieją tylko w naszej głowie, a prawdziwa siła tkwi w naszej świadomości. Moim zdaniem odkrycie Marcory zmienia wszystko, co myśleliśmy o wytrzymałości. To nie mięśnie ograniczają nasze możliwości, to mózg. Pomyśl o swoim życiu. Ile razy poddałeś się, bo uwierzyłeś w ograniczenia, które w rzeczywistości nie istniały? Ile razy pozwoliłeś, aby strach, zmęczenie lub ból dyktowały twoje decyzje? Wyobraź sobie, że twój mózg to strażnik, który mówi dość, zanim twoje ciało naprawdę osiągnie limit. Ale jeśli nauczysz się rozumieć sygnały swojego umysłu i je kontrolować, możesz odkryć nowe granice, o których nigdy nie śniłeś.
Ciało daje sygnały, mózg decyduje, kiedy powiedzieć dość. Ale my możemy nauczyć się ignorować to dość i odkryć prawdziwe granice. Zadaj sobie pytanie: ile razy w swoim życiu przegapiłeś szansę, bo uwierzyłeś w ograniczenia? Czy jesteś gotowy przesunąć swoje granice i odkryć prawdziwą moc swojego umysłu? Ale to nie wszystko. Badania Marcory pokazują także, że nasze ograniczenia mogą być przesuwane przez trening mentalny i odpowiednie nastawienie. Wyobraź sobie biegacza, który podczas maratonu czuje, że nie ma już siły. Zamiast poddać się, koncentruje się na oddechu. Wizualizuje swoje ciało pokonujące kolejne kilometry i powtarza sobie: mogę to zrobić. Wynik? Ciało odpowiada na umysł, mięśnie działają dalej, a poziom zmęczenia spada. To prowadzi do fascynującej myśli. Jeśli nasze umysły tak bardzo wpływają na możliwości fizyczne, to co możemy osiągnąć, kiedy nauczymy się je kontrolować? Czy nie jest to jedna z największych tajemnic ludzkiego potencjału? Marcora przeprowadził też eksperymenty z symulowaniem bólu i zmęczenia w laboratorium. Uczestnicy myśleli, że osiągnęli swój limit, ale dzięki odpowiednim bodźcom psychologicznym, jak słowa wsparcia czy muzyka, mogli dalej kontynuować. To pokazuje jedno: nasze ograniczenia są w dużej mierze subiektywne, a mózg może być oszukany, by pozwolić nam iść dalej. Zastanów się, ile razy w swoim życiu nie spróbowałeś czegoś nowego, bo twój mózg mówił ci stop. Ile możliwości przegapiłeś, wierząc w ograniczenia, które tak naprawdę nie istnieją? W mojej opinii to odkrycie Marcory zmienia całkowicie sposób, w jaki powinniśmy patrzeć na wysiłek, sukces i własne granice. To nie tylko badania naukowe, to lekcja życia. Jeśli nauczymy się rozumieć i kontrolować sygnały naszego mózgu, możemy osiągnąć więcej, niż kiedykolwiek sobie wyobrażaliśmy. Eksperymenty Marcory pokazują jedno. Zmęczenie jest w głowie, a ciało jest znacznie silniejsze, niż myślimy. Każdy z nas może osiągnąć więcej, jeśli nauczy się kontrolować swój umysł. To nie magia, to nauka, a zarazem ogromna lekcja życia. Chcesz poznać kolejne tajemnice mózgu, niezwykłe eksperymenty i fakty, które zmieniają spojrzenie na możliwości człowieka? Subskrybuj mój kanał Eksperymentologia, zostaw komentarz, co o tym myślisz i daj łapkę w górę. Razem dowiemy się, jak bardzo nasze umysły mogą nas zaskoczyć i ile naprawdę możemy osiągnąć.